Dobra, startujemy powolutku. Został Nuke, Anubis, Ancient. Wypierdalam Anubisa, co?
No.
Ta.
Oni Ancienta będą chcieli grać raczej.
Pewnie ta. Nuke'a to kurwa już nikt na nas nie powinien grać.
User joined your channel.
Taki rozpierdol.
No wiadomo, nie? No to agencki top jeden świata, kurwa, na Nuke'u.
Stryka jak kurwa G dwa mamy. No i teraz oni myślą. Myślą, czy iść do paszczy lwa na tego Nuke'a, czy jednak spróbować kurwa na, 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 na Anciencie. Ale tam też jest nieciekawe dla nich. Kurwa no.
Wczoraj rozjebaliśmy na Anciencie tych, nie? Nemiga.
No. Nie chciałbym być w ich skórze, szczerze mówiąc. Stanęli w sytuacji bez wyjścia, kurwa.
Ogólnie... Oni mówią tak, jaki skład mają dzisiaj, bo to nie wiadomo, czym zaskoczą, nie? Patrzą, kurwa, Miki grał.
No.
Hmm.
I Ancient, obsrali się.
Kurwa, teraz jest Demho.
O kurwa, zmieniam na nową. Kurwa!
Taktyka na kosy i nocy.
Czekajcie, idziemy blisko lewej ściany, skręcamy zaraz do prawej. Do lewej wpierdalamy się w ku-, o, musimy tu, musimy tu. Kroimy, kurwy, kroimy! Obity jeden.
Obici.
sześć ma jeden.
Teraz był obity.
Ojej, ej, ej, ej.
Dobra, teraz jesteśmy lepsi ogólnie.
Dokładnie.
Czterech mit.
Weźmy B, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Weźmy B, weźmy B, weźmy B, ta.
Weźmy B. Proszę mi teraz.
Ja wróciłem, ja wróciłem.
Uwaga, długa.
No, raczej długa powinien być.
Dojeżdżam go.
Rzucam flash. A, nie ma już.
Dojedźcie długą, kładę na longa.
Nie widzę nic.
Nie widziałem nic.
Ja jeden w
Heaven,
Cave już.
oknie.
heaven.
Brama.
Okno.
I cave.
Raczej do cave'a. Chodź do mnie, pa, y,
Za paczką.
Jest cały czas okno.
mi jak wolisz.
Dwóch tam jest czy ilu?
Czekajmy, zobaczymy.
Nie wiem.
Cave po headzie.
Dobra. Daj ci grać pierwszy kontakt.
Drugi po headzie.
C T, W T T, W T T.
Po headzie cave za paczką.
Pomagam ci, ty, Patryk.
Jest cave.
Ten cave leży po headzie.
Dwóch C T, jeden zero.
I cave jeszcze.
Kevin dwóch C T.
Cave i dwóch C T.
Cave.
Po headzie.
Leży.
I po headzie.
B S
Za...
Nice, kurwa.
Dobry head, Oskar.
Jeden.
No ładnie, Oskar.
Das ist gut. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku przedstawiam Wam Skin Kantor, gdzie bezpiecznie i bez ukrytych prowizji sprzedacie natychmiastowo swoje skiny za realny hajsik. Korzystanie ze stronki jest banalnie proste. Logujemy się tutaj w prawym rogu poprzez Steam, naciskamy Sign In i naszym następnym krokiem jest wejście tutaj w nasz nick. Następnie wpisujemy tutaj sobie swój link do wymiany Steam, klikamy Zapisz, a następnie zmierzamy do opcji sprzedaj skiny. Wybieramy sobie jakiegoś skina, no i dla mnie to będzie testowo, żeby tutaj wszystko ładnie pokazać, a niech to będzie ta M K, którą i tak nie gram, ma brzydki stan, więc jej nie potrzebuję. I tutaj mamy metody płatności. Możemy sobie wziąć pieniążki poprzez PayPal, ewentualnie PaySafeCard, gift cardy, tutaj mamy różne opcje gift cardów, Steama, Google Play, Spotify i tak dalej i ewentualnie Ethereum, Litecoin, Dogecoin, Bitcoin czy Tether, czyli tak zwane U S D T. Tutaj w tych opcjach jest no wszystko banalne, musimy podać po prostu swojego, swojego maila z PayPalem, imię i nazwisko, Ethereum i tak dalej, kryptowaluty, po prostu dodajemy adres portfela kryptowalut, no i gift cardy tutaj sobie wybieramy. My sobie skorzystamy dzisiaj z opcji PaySafeCarda, klikamy po prostu PaySafeCard, dodajemy swojego maila, wpisujemy kod promocyjny i jest to Innocent z dużych. Ta opcja Wam daje pięć procent bonusiku do Waszej transakcji. Klikacie sobie odbierz, no u mnie ten kod promocyjny nie będzie istniał, ponieważ to ja. I tak naprawdę jesteśmy all set. Klikamy sobie na podsumowanie transakcji, odbierz pieniądze i tutaj tworzy nam się oferta do wymiany Steam, więc teraz po prostu zmierzamy sobie do aplikacji Steama. Ja to sobie zrobię wszystko przez telefon. Dostałem już ofertę. Pamiętajcie, żeby sprawdzać, czy to na pewno dostaliście e, ofertę od SkinKantor. Jak to mówią, better safe than sorry. Ja już nacisnąłem akceptację Steam. Daję sobie teraz potwierdzenie przez aplikację na telefonie. I coś tutaj się mieli. O, transakcja przebiega pomyślnie. Wkrótce otrzymam zarobione pieniądze. Kliknij tutaj, aby e, wrócić. Więc ja już sobie tutaj e, wszystko odebrałem. Teraz najprawdopodobniej, o, tutaj mamy potwierdzenie transakcji i tutaj już mam PaySafe Carda razem z jego tutaj danymi, które oczywiście e, zabluruję, żeby nie było tutaj e, sytuacji, w której ktoś mi ten hajsik sprzątnie, że tak powiem, e, sprzed nosa. I to tak naprawdę tyle. Prosto, szybko, no i przede wszystkim udanie. A zatem zapraszam Was do korzystania ze SkinKantor. Pamiętajcie o kodzie promocyjnym INNOCENT i do zobaczenia w dalszej części filmu. Ja patrzę cały czas skryta.
Smokował cave'a drugi, drugi smoke cave, oni są obsrani O B.
Możesz głębiej piknąć i trzymam.
A leży.
Idę do ciebie.
On próbował info po prostu. Jeszcze jeden jest za.
Blisko leży.
To raczej ten w ogóle za.
Gościu B chyba.
Dziękuję.
Nie, chociaż to nie wiem.
Nie widzę. B, jeden.
Ja wchodzę.
Uważajmy jeszcze jednego.
Oni chyba milkiem wiedzą.
Jest A W P, leży.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
No i zajebiście.
Klasa.
Ty, ogólnie to jest...
Donat. Dwóch.
Mid, jeden H P.
Wybiegają mi da.
Zeszły do lewej, Patryk.
Ale ej, ja pierdolę.
Wow, ale kurwa, ale highlight.
Ja mu... Daj od razu, daj.
Gram antyflash cały czas. Gościu bejtuje, powinien być od ronda.
Tak, graj cały czas antyflash, cały czas.
Gram, gram, gram.
Ja
Long leży. Dobry, dobry. Też fajnego dałem, nie ukrywam.
Ej, kurwa, poczekajcie. O, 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 o. Dobra, robię.
Okej.
Gościu, gościu może mieć pod heavenem, nie złapałem go.
Cofa B. To shorta. Odciął banan.
Piona twój.
Ej, ktoś mu holduje klatkę. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leży.
Muszę...
Long.
Wypalam długą.
Kładę.
Zajebiście. Palę stolec.
On skracał.
On krócił, może być klatka.
On raczej, raczej skracał, no. W sensie, chyba C T słyszałem, nie jestem pewien. Dam ci flesza.
A, słyszałeś, jest C T.
No daj.
Daję flesza.
O kurwa, nie mogę piknąć.
Dałem flesza.
Muszę uciec.
Okej.
Long.
Okay. Ja...
Cio, cio.
Gram długą.
Long.
Dalej długa.
Możesz na mój zaraz.
Tak, gram na twój. Tam palaka.
Kurwa.
Dwa.
Piknął, kurwa. Fra.
Dobra, to Paweł, kupujesz y, dwa, dwa razy duale i flasha.
O, chyba zaraz kupię. Dobra, kurwa.
Milki, idziesz long i patrzysz, kontrolujesz B rush. Y, ja z klatki, ja klatkę idę ze szperem.
Biorę jedna duale?
Microphone activated.
Klatkę idziemy głęboko
Microphone
Cały kurwa team rzucałem te zajebane duale na anciencie, bo mam taką pozycję, że
dualami, a ty musisz Paweł rzucić tam tempa na A i grasz na retake. I jak raszują Milki banan, to od razu krzyczysz do Pawła, Paweł plantujesz w oknie i, i za plecy mu flasha dajesz i napierdala Milki gości zielony.
nigdzie mnie nie trzeba w pierwsze tempo.
Microphone activated.
A my z klatki jak coś cofamy i pomagamy Milkowi.
Roger.
Dobra.
Że masz tak sobie albo Czesio, albo tam config graj.
Ja pójdę stąd, żeby nie przebiegł mi bro.
Smok okno, oni mogą galę do A.
Jeszcze dwóch.
Gale do pewnie no.
Ja jeszcze trzech.
Ej, ja dojeżdżam trup, jeszcze przy klatce.
Trzech.
Cicho, cicho! Nie idą B, nie idą B, nie idą B.
Okej, mida wyszli raczej.
Teraz B.
Szukam gościa sprzeda. On mi dawał najdy i... Kurwa, mógł się czaić.
Long leży. Long i totem.
Nie mamy defa, nie?
Nie. Long i totem są.
Ja ci przed bramą im albo banan, coś takiego.
Totem jeszcze.
Dorzucał najdy kiedyś.
A nie klat.
Totem albo klat. Banan jeden chyba tu, no.
Pikują cię!
Dwóch cave, dwóch cave. Kurwa no.
Trzech.
Aj, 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 aj.
Eee, kurwa spanikowałem, jak mi wybiegli. Ga cave. Jeszcze jeden cave i brama.
Dobra, bramę.
Bejtuję się.
Ja reload. Zaraz zagam. Zginę tu kurwa.
Daj.
I banan.
Jeszcze jeden był.
Blisko klatka.
Blisko mnie jest. O kurwa, kurczę. <laughs> Jeden jest przy cave'ie. Brali się, kurwa.
Nice. Ale kurwa zajebiście zginąłem, kurwa, muszę przyznać. Podobało mi się to.
Kurwa, się odjebało.
Nie no, jak miał kulę, bym go zabił na pewno.
Czy jaka ta gra jest głupia, kurwa?
Właśnie, <laughs> tego był potencjał.
Tak, ile mam kul.
Zginąłem specjalnie
Drugi fulla.
Ale było fajnie, nie?
po to, żeby nie wiedzieli o szperze, bo jakby dojechał mnie, to by zrobił dwóch.
Ej, jak wygramy ten mecz, to mam playoffy na sto procent.
Nie wiem.
Nie?
Tak na dziewięćdziesiąt, zależy od rund. Musimy jeszcze jeden
Jeszcze jeden.
No dobra, ja wygrałem
wygrać, żeby mieć pewne. Palę też blisko, Łukasz.
Tak, wygrałem.
Tak.
Fleszuję, słapy. Wychodzę z tobą.
Mid, zero H P mid, zero H P, ja też mam zero.
Wysadzam mu kurwa fiuta.
Banan, dwóch, dwóch A W P, banan.
Ej!
Ej, dacie flasha mi zaraz na galę?
Daj... Wiki, daj smoła w trup.
Nie.
Panowie, nie.
Mida wyszedł, leży.
Pod bananem. Ja nie mam, ja nie mam.
Daj smoła w trup, zamień się ze mną, ja ci bejtuję za ostatniej.
Dwóch pod longiem na B.
W sensie za B S a.
Dwóch blisko mam.
O dobra, będziesz kurwa grać A.
Rotuję B, rotuję B.
Dobra, daj ci smoła.
Idę do cave'a do ciebie.
Ja będę na długiej grał.
Dobra, to ja gram B. Możemy grać czterech B.
Bomba pod B S. Grają czterech, no.
Przez chwilę.
Sprawdzam boosta.
Granaty B.
Granaty B jakieś.
Kurwa sobie poradzi.
Może przebić cave'a mi zaraz.
Za chwilę mogę dawać flasha na banan.
No daj.
Zaraz będziesz dawał.
Ja ready?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj.
Dziękuję.
B.
Blisko cave jeden. Blisko cave. Ja lubuję w smoku.
Ja muszę... Nice sobie piszę.
I A W P banan, A W P banan blisko.
Jestem od...
Flash jeszcze mamy?
Nie, nie mam. Gram od długiej, czekam na twój kontakt, będę
Zamknąłem go.
Ja czekam, aż smoke ci zejdzie.
wajdować.
Jednak on mnie zamknął, sam U P. Ale stoi tam na bananie. Chodzi. Dobra.
Nice.
Odlotowa agentki.
Kurwa, moca- mocarne są te dodatkowe. Prawda, kurwa.
Nice, elegancko.
Streamuję dla was ktoś, ktoś dalej?
Odlotowe agentki, kurwa, wygrywają kolejny mecz.
Ja raczej nie.
Anyway, odlotowe agentki, kurwa, z dziewiątym zwycięstwem.